Koalicja Donalda Tuska ma poważny problem. Czy dojdzie do rozłamu? Biały Dom reaguje na wysłanie armii na Grenlandię. Polskę mają zalać nawozy z Rosji. Jak to możliwe? A na koniec coraz więcej osób opuszcza nasz kraj. Ja się nazywam Maciej Podstawka, witam na kanale Bądź na Bieżąco, ale zanim zaczniemy ten dzisiejszy festiwal politycznych absurdów, no to mam do was jedną bardzo ważną prośbę. Jeśli jeszcze nie widzieliście mojego wczorajszego wywiadu z Wojciechem Beliną, czyli przedsiębiorcą budowlanym, który stracił swoje wielomilionowe firmy na rzecz zagranicznych koncernów przez zagraniczne koncerny, a polski rząd nie kiwnął palcem, to rzućcie wszystko i nadróbcie to tuż po tym programie. Tu macie mały fragment.
We wrześniu zostaliśmy wyrzuceni z budowy przy, w mojej ocenie, zaawansowaniu na poziomie dziewięćdziesiąt pięć procent. Polska pozwala na systemowe oszustwa. Ja osobiście nie znam żadnej firmy, żadnej, która nie zetknęłaby się z oszustwem budowlanym. Miałem w wakacje w tym roku spotkanie z byłym wicepremierem. I on powiedział mi tak, że w rządzie panuje takie przeświadczenie, że nie możemy ruszać tych koncernów, bo nam zejdą z budów. Ja mówię, ale czy pan słyszy, co pan mówi do mnie? Dwa tygodnie temu na rozprawie sędzia stwierdziła, że nie wyznacza nowego terminu rozprawy, bo się zwalnia z sądu. Mamy bardzo wolną i głupią prokuraturę. Pozdrawiam.
Także jak widzicie, nie jest to jakaś kolejna nudna rozmowa o podatkach, to jest zapis morderstwa na żywym organizmie, morderstwa polskiej firmy budowlanej dokonanej z zimną krwią przez zachodnie koncerny przy biernej, a wręcz służalczej postawie naszych elit. Belina usłyszał wprost od wicepremiera, że zachodnich koncernów nie ruszamy. Zdradził nawet nazwisko tego premiera. To, co ten człowiek przeszedł, to gotowy scenariusz na thriller, w którym ofiarą jest każdy z nas, kto próbuje w tym kraju uczciwie pracować. Link macie w opisie i przypiętym komentarzu, kliknijcie, obejrzyjcie koniecznie i podajcie go dalej, bo w telewizji raczej wam tego nie puszczą.
Nie będę ubiegał się o funkcję przewodniczącego Polski dwa tysiące pięćdziesiąt.
Szymon Hołownia po prostu spękał.
Polska scena polityczna koncentruje się na obecnej sytuacji wewnątrz partii Polska dwa tysiące pięćdziesiąt. Wewnętrzne kwestie ugrupowania mogą wpłynąć na funkcjonowanie rządu oraz stabilność koalicji, a w centrum uwagi znajduje się marszałek Sejmu Szymon Hołownia. Obserwatorzy wskazują, że decyzje lidera formacji oraz rozwój wydarzeń będą miały istotne znaczenie dla układu sił w parlamencie i przyszłości politycznej tego środowiska. Odbyła się Rada Krajowa Partii, podczas której dyskutowano o procedurze wyboru przewodniczącego. Rozważano powtórzenie drugiej tury wyborów między Katarzyną Pełczyńską-Nałęcz a Pauliną Hennig-Kloską lub rozpisanie całego procesu od nowa. Szymon Hołownia w rozmowie z dziennikarzami przyznał, że nie podjął jeszcze ostatecznej decyzji, ale nie wyklucza żadnego rozwiązania, które mogłoby pomóc ugrupowaniu w obecnej sytuacji. Sytuację w koalicji rządzącej komentują przedstawiciele opozycji, którzy upatrują w niej szansy na zmiany polityczne. Szef klubu Prawa i Sprawiedliwości Mariusz Błaszczak wyraził nadzieję, że Szymon Hołownia ponownie stanie na czele partii i zdecyduje się na opuszczenie koalicji. Polityk w wywiadzie dla Polsat News ocenił obecne rządy krytycznie, wskazując na problemy z finansami publicznymi oraz trudną sytuację w Narodowym Funduszu Zdrowia. Równolegle analizowana jest pozycja Polskiego Stronnictwa Ludowego w ramach obecnego układu rządzącego. Politycy opozycji sugerują, że część ludowców może rozważać zmianę strategii przed kolejnymi wyborami parlamentarnymi, obawiając się o swoją podmiotowość. W dyskusjach pojawiają się głosy dotyczące konieczności uniezależnienia się ludowców od Koalicji Obywatelskiej w celu zachowania politycznej odrębności.
Mogę pana zapewnić, że państwa groźby nie robią na mnie żadnego wrażenia. Proszę o ciszę.
Uczynił ten budynek naszym, pokazał, że młodzi ludzie też mają w nim miejsce.
Mamy styczeń dwudziestego szóstego roku i wygląda na to, że koalicja piętnastego października, rząd trzynastego grudnia może nie dotrwać do kolejnego e, października. Szymon Hołownia, ten sam, który miał wnosić nową jakość i płakał nad konstytucją, teraz stoi przed wyborem. Albo zatonąć razem z Donaldem Tuskiem, albo przesiąść się na szalupę sterowaną przez Jarosława Kaczyńskiego. No i wiecie co? Matematyka, w przeciwieństwie do naszych polityków, nie kłamie i nie zmienia poglądów w zależności od sondaży. Spójrzmy na liczby, bo one są bezlitosne. PiS ma w Sejmie niemal dwieście ludzi, sto czterdzieści, sto dziewięćdziesiąt cztery. Konfederacja dorzuca mm, osiemnastu, razem mają dwieście dwanaście. Do szczęścia, czyli do odzyskania władzy i wysłania ekipy Tuska na zieloną trawkę lub przed komisję śledcze, jak kto woli, brakuje im zaledwie dziewiętnastu, jeżeli oczywiście połączono by Konfederację i Brauna, no ale nie jest to oczywiście wykluczone. No i tutaj wjeżdża na może żółtym osiołku, a nie białym koniu Trzecia droga. Gdyby Hołownia ze swoimi posłami zdecydował się na woltę, Kaczyński miałby większość. Ale uwaga, bo to jest najciekawsze, prezes nawet nie potrzebuje całej trzeciej drogi. Wystarczy mu sam Kosiniak-Kamysz, jeśli oczywiście będzie taka konfiguracja z konfederacjami. Rząd Tuska upada w jedno popołudnie wówczas, a jeśli Hołownia i Kosiniak pójdą razem do Kaczyńskiego, to wtedy będą mieli blisko dwieście sześćdziesiąt głosów i mogą Zmieniać Polskę bez oglądania się na nikogo, nawet na Konfederację, a prezydenta już mają. Donald Tusk to wytrawny gracz, e, który dał się zapędzić w kozi róg przez swoje przystawki być może, które miały być tylko dekoracją. Okazuje się, że w polskiej polityce przystawka może zjeść główne danie, a PiS zaciera e, ręce, bo widzi, że uśmiechnięta Polska zamienia się w grymas przerażenia. No a tutaj Hołownia, no cóż, on zawsze mówił, że chce być blisko ludzi. Może uznał, że najwięcej ludzi jednak jest na Nowogrodzkiej. Nie wiem, raczej tak się nie stanie. Nie mówię, że to będzie już rozłam i odważy się Hołownia czy Kosiniak zrobić taki krok, ale karty są w grze i to oni nimi dysponują.
Rzeczniczka prasowa Białego Domu Karoline Leavitt oświadczyła, że obecność europejskich wojsk na Grenlandii nie wpłynie na plany prezydenta Donalda Trumpa. Podczas czwartkowego briefingu podkreśliła, że celem administracji niezmiennie pozostaje przejęcie tej arktycznej wyspy. Według przedstawicielki amerykańskich władz prezydent jasno określił swoje priorytety, uznając ten ruch za kluczowy dla bezpieczeństwa narodowego Stanów Zjednoczonych. W Waszyngtonie odbyło się spotkanie z udziałem wiceprezydenta J D Vance'a, sekretarza stanu Marco Rubio oraz przedstawicieli Danii i Grenlandii. Strony ustaliły powołanie specjalnej grupy roboczej, która zajmie się kwestiami technicznymi. Rozmowy dotyczące statusu wyspy mają być prowadzone cyklicznie, z częstotliwością co dwa lub trzy tygodnie. Minister spraw zagranicznych Danii, Lars Løkke Rasmussen, przyznał, że dotychczasowe negocjacje nie doprowadziły do zmiany stanowiska strony amerykańskiej. Polityk zaznaczył w rozmowie z dziennikarzami, że dążenie prezydenta do zdobycia terytorium jest ewidentne, mimo że Kopenhaga uważa taki krok za całkowicie zbędny. Ustalono jednak, że dialog na wysokim szczeblu będzie kontynuowany w celu zbadania możliwości pogodzenia interesów obu państw. W regionie trwają manewry wojskowe z udziałem oddziałów z kilku państw europejskich, w tym z Danii. Gotowość do wysłania swoich żołnierzy w razie potrzeby zadeklarowała również Estonia. Władze w Warszawie poinformowały natomiast, że Polska nie planuje obecnie wysyłania swoich sił zbrojnych na Grenlandię.
No i proszę, ledwo zdążyliśmy ochłonąć na, po naszym krajowym podwórku, a tu z zachodu i z północy wieje chłodem i to nie tylko klimatycznym. Grenlandia. Pamiętacie, jak wszyscy śmiali się z Trumpa jeszcze w dwa tysiące dziewiętnastym roku, że chce kupić tę wyspę? Jakiś wariat, deweloper, co on tam myśli, że w Monopoly sobie gra? No to teraz w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku nikomu nie jest nawet do śmiechu, a najmniej Brukseli. Unia Europejska, ten nasz geopolityczny kolos na glinianych nogach, reaguje na mocarstwowe plany U S A z gracją spanikowanego chomika. Wysyłamy grupy robocze i symboliczne oddziały wojskowe na Grenlandię, żeby No właśnie co? Żeby popatrzyli, jak Amerykanie instalują tam swoje bazy? Rzeczniczka Białego Domu mówi wprost, wasze wojska nie mają znaczenia, Trump i tak zrobi swoje. To jest, drodzy państwo, brutalna lekcja pokory. My się bawimy w regulacje, dyrektywy, o jakiejś tam już przysłowiowej krzywiźnie banana i dialogi techniczne co trzy tygodnie, a U S A po prostu przychodzą i biorą to, co jest im potrzebne do bezpieczeństwa. A to pokazuje totalną, strukturalną słabość całej Europy. Przez dekady uzależnialiśmy się od U S A w kwestiach bezpieczeństwa i technologii, od Rosji, od surowców, od Chin, w produkcji <laughs> wszystkiego, od majtek, przez elektronikę, po leki, co obecnie jest dużym problemem. A teraz wielkie zdziwienie, że Waszyngton nie zapyta nas o zdanie. Trump traktuje Grenlandię jak kluczową parcelę pod inwestycje w bezpieczeństwo narodowe, a my tam wysyłamy urzędników z teczkami. To tak jakby na strzelaninę przyjść z pismem od prawnika. Możemy sobie podywagować, jak to ujęto w tym artykule, że no my mamy jednak jakieś zdanie, coś robimy, ale prawda jest taka, że w świecie, gdzie liczy się siła i zasoby, Europa ze swym biurokratycznym bełkotem siedzi przy stoliku dla dzieci. I to takim bez kredek, żeby sobie krzywdy nie zrobiła. No ale skoro już mowa o tym, jak kręcimy sami na siebie bat, to spójrzmy może na polskie podwórko e, chemiczne, bo tu się dzieje kryminał gospodarczy w biały dzień. Komisja Europejska w swej nieskończonej mądrości chce zawiesić cła na nawozy, żeby pomóc rolnikom. Brzmi szlachetnie, nie? Gówno prawda. To jest wyrok śmierci na grupę Azoty i zaproszenie Putina na salony.
Europejskie porty zostały załadowane nawozami ruskimi.
Dla polskiego przemysłu ma kluczowe, jeśli chodzi o bezpieczeństwo żywnościowe w naszym kraju.
Bez nawozu rolnictwo nie istnieje.
Komisja Europejska przedstawiła propozycję tymczasowego zawieszenia ceł na mocznik i amoniak oraz mechanizmu C B A M, co ma na celu obniżenie cen nawozów i wsparcie rolników. Komisarz do spraw handlu Maroš Šefčovič zapowiedział, że nowe regulacje mogą wejść w życie w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Działania te są postrzegane jako reakcja na presję polityczną i społeczną związaną z negocjowaną umową handlową między Unią Europejską a krajami Mercosur. Prezes Polskiej Izby Przemysłu Chemicznego Tomasz Zieliński ocenił te plany jako zagrożenie dla bezpieczeństwa żywnościowego i przemysłowego wspólnoty. Jego zdaniem propozycja przerzuca koszty ochrony rynku wyłącznie na producentów nawozów, co w warunkach niepewności geopolitycznej trwale osłabia ten sektor. Ekspert wskazał również, że zawieszenie mechanizmu C B A M bez odpowiednich rekompensat pozbawi branżę osłony przed dumpingiem cenowym ze strony państw trzecich. Przewodniczący Solidarności w grupie Azoty Puławy Piotr Śliwa Ostrzegł przed napływem rosyjskich nawozów, które mogą trafiać na rynek po przepakowaniu w innych krajach. Związkowiec podkreślił, że polskie zakłady ponoszą wysokie koszty polityki klimatycznej, których nie mają konkurenci ze wschodu, co stawia rodzimy przemysł na straconej pozycji. Zapowiedział, że w przypadku ignorowania argumentów branży związki zawodowe są gotowe do podjęcia działań protestacyjnych i żądają planu awaryjnego. W pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego piątego roku odnotowano blisko pięćdziesiąt procent wzrostu importu nawozów z Rosji i Białorusi, mimo obowiązujących sankcji. pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku weszły w życie podwyższone cła na te produkty, co według Grupy Azoty spowodowało późniejszy spadek importu. Nowa umowa z Mercosurem zawiera klauzule ochronne, które mają być uruchamiane przy spadku cen produktów wrażliwych w Unii o pięć procent.
Jeśli przestaniemy produkować nawozy azotowe, które sprawiają, że nasze plony są tak duże lub że w ogóle są, no to będziemy skazani na import nawozu.
Mechanizm jest prosty jak budowa cepa. Rosja ma tani gaz, my mamy drogi gaz, bo mamy sankcje, E T S-y, unijne wynalazki, a gaz to siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent kosztów produkcji nawozów. Jeśli zdejmiemy cła, to Rosja zaleje nas tanim nawozem, czasem przepakowanym w Azji czy Afryce, żeby papiery się zgadzały. No i co się wtedy dzieje? Grupa Azoty, czyli nasza strategiczna spółka krajowa, pada na mordę. Związkowcy z Puław mają rację. To jest krótkowzroczność, za którą zapłacimy wszyscy. Jak padną polskie fabryki, to rolnik nie kupi taniej od Rosjanina. Kupi tak drogo, jak Rusek zechce, bo monopol-, monopolista przecież dyktuje zawsze ceny. To jest właśnie ta słynna europejska solidarność i Zielony Ład. Unia każe nam płacić drakońskie opłaty za emisje, jak system E T S, które zarzynają nasz przemysł, a jednocześnie otwiera granice dla produktów z Rosji, która ma ekologię głęboko w rurze wydechowej. Uzależniliśmy się od dostaw z zewnątrz. Zniszczyliśmy własną konkurencyjność regulacjami, które chuja nam dają w skali globalnej, a teraz dziwimy się, że wschód i zachód dyktują nam warunki? To nie jest błąd systemu. To jest sabotaż.
W dwa tysiące dwudziestym piątym roku Straż Graniczna wydała ponad dziewięć przecinek cztery tysiąca decyzji nakazujących cudzoziemcom opuszczenie Polski. Z tej liczby około siedem przecinek dwa tysiąca postanowień zrealizowano dobrowolnie, natomiast blisko dwa przecinek dwa tysiąca wykonano w trybie przymusowym. Statystyki wskazują, że działania te najczęściej dotyczyły obywateli Gruzji, Białorusi, Ukrainy oraz Mołdawii. Najliczniejszą grupę stanowili obywatele Gruzji, wobec których wydano ponad jeden przecinek dziewięć tysiąca Decyzji, z czego trzysta sześćdziesiąt zakończyło się przymusowym powrotem. Na kolejnych miejscach znaleźli się obywatele Białorusi z liczbą około jeden przecinek trzy tysiąca decyzji. W przypadku obywateli Ukrainy odnotowano około jeden przecinek dwa tysiąca postanowień, przy czym aż jeden przecinek jeden tysiąca z nich wykonano przymusowo. W okresie od dwudziestego dziewiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku do czwartego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku kraj opuściło ponad stu dwudziestu cudzoziemców objętych procedurą powrotu. W grupie osób wydalonych przymusowo znajdowali się między innymi ludzie uznani za zagrożenie dla bezpieczeństwa państwa oraz sprawcy przestępstw, takich jak kradzieże czy prowadzenie pojazdów pod wpływem alkoholu. Dane te oznaczają wzrost liczby wyjazdów w porównaniu do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, kiedy to odnotowano osiem tysięcy pięćset czterdzieści powrotów. Wówczas zdecydowana większość, bo osiemdziesiąt siedem przecinek trzy procent spraw zakończyła się dobrowolnym wyjazdem cudzoziemców. Odsetek przymusowych deportacji w minionym roku uległ więc zauważalnej zmianie w stosunku do lat poprzednich.
No i na deser, żeby domknąć ten cały obraz nędzy i rozpaczy, mamy temat migracji. Straż Graniczna chwali się, że odsyła cudzoziemców, Gruzinów i Ukraińców. No i super, prawo musi być przestrzegane, zwłaszcza jeśli ktoś łamie zasady bezpieczeństwa. No ale spójrzmy może na to nieco szerzej. Rząd z jednej strony krzyczy o uszczelnianiu granic, a z drugiej strony polscy przedsiębiorcy, tacy jak wspomniany na początku Wojciech Belina, z którym przeprowadziłem wywiad, nie mają rąk do pracy, bo ktoś im zniszczył firmę. To jest ten systemowy paradoks. Wypychamy ludzi, którzy często pracowali w sektorach, gdzie Polaków już nie ma w zamian. No właśnie za co? Nie mamy żadnej strategii. Mamy chaos i dyktowanie warunków przez zachodnie koncerny. Czy te deportacje to element przemyślanej polityki, czy tylko teatr pod publiczkę, żeby pokazać statystyki w Excelu? No niestety obawiam się tego drugiego. I tutaj wracamy do punktu wyjścia. Polski rząd powinien wykorzystać każdą sytuację, czy to na granicy, czy w gospodarce, żeby wspierać polskiego pracownika i polskiego przedsiębiorcę. Ale czy tak zrobi? No historia uczy nas, że prędzej ugną się przed Brukselą albo przed zachodnimi korporacjami, niż zadbają o własne podwórko. I właśnie dlatego tak ważne jest, żebyście ten wywiad z Beliną zobaczyli. Zrozumiecie wtedy, że człowiek w tym kraju jest traktowany jak intruz, a zagraniczny kapitał jak święta krowa. Link macie w opisie i przypiętym komentarzu. Nie dajcie sobie wmówić, że jest inaczej. Zapraszam serdecznie.
We wrześniu zostaliśmy wyrzuceni z budowy przy, w mojej ocenie, zaawansowaniu na poziomie dziewięćdziesięciu pięciu procent. Polska pozwala na systemowe oszustwa. Ja osobiście nie znam żadnej firmy, żadnej, która nie zetknęłaby się z oszustwem budowlanym. Miałem w wakacje w tym roku spotkanie z byłym wicepremierem. I on powiedział mi tak, że w rządzie Panuje takie przeświadczenie, że nie możemy ruszać tych koncernów, bo nam zejdą z budów. Ja mówię, ale czy pan słyszy, co pan mówi do mnie? Dwa tygodnie temu na rozprawie sędzia stwierdziła, że nie wyznacza nowego terminu rozprawy, bo się zwalnia z sądu. Mamy bardzo wolną i głupią prokuraturę. Pozdrawiam.